No, my jesteśmy po cięciu, no więc tak, wybieramy sobie.
Wybieramy oczywiście multiplayer. I
O, widzisz, ale tym razem mamy miecze.
mamy. Dawaj miecz.
Aha, ja dostałem <laughs> za ciebie spoczko.
A ty masz miecz?
No i 3 jabłka, bo miałem 6.
Okej. Dobra, i powinny tu być coś takiego jak drewniane miecze.
Ale to się chyba kupuje później dopiero, więc wiesz.
O. Biorę ich. Oczywiście jak zginiemy, to się będziemy tepać. To jest naturalne. Dobra.
Pierwsza fala była łatwa.
Dobra, tutaj jest Wooden Sword za free. Ja biorę Wooden Swordy.
<clears throat>
Jak myślisz, co jeszcze brać? Może Stone Sword jeden wezmę. Albo...
Ale jeden już dostajesz na początku, nie?
No wiem, ale... No to może sobie zenchantuję, czy zenchantuję ten kamienny miecz na drugi level. Sharpness 1 niech będzie. I jeszcze jeden drewniany na jeden level, 2, dobra.
O, mi też wyszło Sharpness 1.
Smite. O, smite! To dobre.
Zaczynamy?
No, już możemy jechać. Teraz pochodź, bo tutaj będą itemsy. O nie, rybiki!
Wow, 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 wow.
Uwaga! Półtora serduszka! Pomóż, pomóż!
Ja też mam pół, ja mam ten, no ja też mam półtorej. I tutaj też mam zgraję zombiaczków.
A ja mam... Już pomagam.
No, ale na szczęście itemów się nie traci.
Aha. Dobra, to ja.
Już 14 level mamy, jej.
Ja mam 12. W ogóle ziemniaka dostałem.
Ja dostałem ciastko i jedno złote jabłuszko.
Dobra, to ja może jakiś pancerz sobie założę. Nie wiem, kupię sobie coś. Może te. Diamond Boots! Co ty robisz?
Sorry, myślałem, że jesteś przygotowany. Ja?
Tam jest w ogóle złoty zombie. Co to jest za potka? No nie!
Sorry, ale ja do lawy wpadłem też.
O,
Ej, to cała zgraja do ciebie poszła, a teraz do mnie.
o lol. Co tu się dzieje? O, dobra, idą, ja mogę wypić instant health, okej. To ich biję, a ty uciekaj. O nie, teraz na mnie poszli.
Ty 22 level, to chyba mogę sobie Diamond Sworda kupić.
Poczekaj. No ja też już mogę. Poczekaj, ja będę musiał za chwilę otworzyć drzwiczki, więc...
Wow, złoty zombiak.
O, bić go. Dobra.
Okej, to ja idę sobie kupić Diaxworda.
Ja też sobie kupię. O, dał mi. Masz. To ja też sobie kupię.
THX. I teraz za drugi level go sobie zenchantuję, bo miałem 22, no to spoko.
Dobra, to w ogóle momencik. Jeżeli powiem słowo magiczny kruk, to musimy zrobić cięcie, bo zaraz przyjdą rodzice. To, że muszę im otworzyć drzwiczki tylko i zaraz.
No Smite i Knockback.
Noc pack. Odpaliłem? Nie odpaliłem. Teraz odpaliłem, okej. Przygotuj się na najgorsze. Okej, oni lecą na ciebie. Albo i nie. Tu jest Enderman! Ja... Dobra, poczekaj, kruk. Nagrywanie, cześć, cześć. O, było to wymagające.
Okej, było cięcie teraz jak coś.
Tak, było cięcie.
<clears throat> No nienawidzę witchów.
Bo one tą trucizną.
No.
Nie, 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 kurde.
Właśnie.
Dlaczego to nie mogą nas walić potką na regenerację? Byłyby jaja. O, sorry, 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 sorry. Ty masz, widzę.
Najpierw atakuj witchy, atakuj witche.
Mhm.
Okej, jedna umarła.
Ona mnie ze slownessa. O, wypadł mi gem. Czy gem
Okej. To czekaj, jeszcze nie dawaj, bo ja sobie muszę regenerację dać Potiona.
A ja se kupię może... Nic nie kupię. Ja zenchantuję sobie mieczyk.
Czekaj, diamant chest jest od 16, no to jeszcze 4 levelki. <sighs>
No ja sobie enchanteruję na 9 level. Knockback 1, Smite 2. A Smite to jest pogromca nieumarłych.
Chyba.
No to...
Ja mam w diaksowym mieczu Smite 1 i Knockback 1, więc ja się cieszę.
<laughs> A ja mam Smite 2, więc będzie fajnie. Dobra, to ciśniemy. O, ja ich na hita cisnę. Jaka faza.
Wow, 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 wow.
Ej, do lawy wsadzaj wiedźmy, tylko że ona się...
Wiem.
Ale ona się potką tej... Potką... Ups, chyba cię zabiłem.
Nie, nie zabiłeś.
Potką tej... Fire Protection walą. I dają fajne. O lol, ile was tutaj... Chyba z tego miecza pobiję.
No, głupi szkielet.
Ludzie! Help! Ja tam wiedźmę zabijam. Ona to jest największy... One się spotki na regenerację.
Zaraz dednę. Bo mam pół serca, człowieku. Mi się na razie odnawia, ale mam cały czas pół serca.
No ja je zabiję.
Ja mam 2 złote jabłka, zużyję je właśnie w tym momencie.
A, mistrz PvP! A, giń w tym ogniu.
Okej, to czekaj, ja sobie idę kupić chestplate.
Diamond chestplate.
Masz trochę levela.
A mam pierwszy. Jeszcze.
Ja sobie jakiś cześcik. Iron chest. I Iron Helm. Okej. Kupię sobie jeszcze drewniany mieczyk. Znaczy nie kupuję.
Może jedzenie?
Wyrzuć sobie jakieś badziewie.
Może po jedzenie.
Gunpowder? Ej, kupisz...
Ty, i da się kupić tutaj łuk?
No da się. Ej, możesz kupić jedzenie? Bo już nie mam levela.
Czekaj.
Na kupienie jedzenia.
Milk bucket. No nie za bardzo, bo mam pierwszy level. Bow jest za 12, za 12 expa. To lecimy następną arenę, znaczy rundę. <clears throat> Aha.
Dobra. Ja to zaraz umrę.
Regeneration.
Kurde, ale biją. Ja muszę tutaj spawn pointa ustawić. LOL! Widzę, że impreza niezła. Dobra.
Szkielet. Silverfish, wszystko tutaj jest. Fajnie by było, jakby tak łatwo można było na survivalu zdobywać expa.
No.
Nie tracić itemsów, więc wiesz.
O, ja mam też tapkę żelaza. O. Zbieraj ten.
13 level, 14 i mogę sobie kupić łuk.
A ja kupię... O, ten. Leather cap mi wypadł. Chcesz?
Tak? Nie. No daj.
Zawsze jakaś tam ochrona. Ja kupię apples.
Dobra, mam łuk, ale 3 strzały. A strzały ile kosztują, za jaki level? 1, o 10, a ja mam drugi. No to fajnie.
No to... O lol.
13 strzałów.
Mam spadek. Dobra, to myślisz, że możemy zaczynać?
Mhm.
Czekaj, trochę nisko tylko. Okej. Gramy, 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 gramy i nie przestań. Ciśniemy, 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 ciśniemy. A już mnie naparzają te głupie wiedźmy! Kurde. Ale nie z każdej strony biorą. O! Widzę, że nieźle sobie radzisz.
No.
Co tu się dzieje?
Jak ty ich wybijasz. Ja ich mam na 2 hity.
A ja na hita.
Na zombiaki jest dobry pogromca nieumarłych, ale...
No właśnie, ja mam na mieczu dwójkę tego.
Aha.
Kurde. Za bardzo na tanka idę. Dobra, ja idę na wiedźmy. Dobra, jedna wiedźma już poszła.
A, mój łuk.
Gień!
Oni mi chyba mój łuk zabrali. Tak, oni zabrali mój łuk. Zemszczę się. Zemszczę się i pożałujecie tego, że...
Uff.
Get fast level.
Ej, twój łuk tu leży.
O, fajnie. Dzięks. To może... Która to jest fala? No tak.
Jeszcze, czekaj, czekaj, bo ja mam pół serca.
Czekaj, Diamond Lex.
Ja sobie kupię pan...
Ej, dały... O, no właśnie, dzięki.
Ja sobie Diamond Legs. Ej!
To by ci dało. Wiem, to tak czasami daje. Ale to już jest wina command bloków, nie nasza.
Ej, chcesz strzały? Bo ja mam strzały.
No. Ki.
Dobra, to ciśniemy dalej.
Kli.
Uważaj, bo już idą. Oj, mogłem się podregenerować. A, biorą mnie z tylca. Jakie... A,
Wow, jaka fala. Gościu.
jaka...
Gościu, ej, tutaj zombiak był w tym, w chainowej chestplate.
Ej, co gdybyśmy się nie tepali? U, ciekawe.
No ja się nie tepam, bo ja sobie tutaj spawn pointa ustawiłem. O, głupia, głupia wiedźma, ale na szczęście się spaliła. Tak jak to za dawnych czasów na średniowieczu wiedźmy się spalało, tak i teraz na zawsze.
Nie! Nie, nie, nie! Tak. Ej, tu może żelazny mieczek nam wypadnie. Ciśnij. O! Wiedźma.
Wow, ile tych wiedźm jest tutaj. Okej, ona się pali.
O, wow. O, ej, zobacz! Butki mi wypadły. I to zenchantowane. O, nie! Nie!
Ale ty itemów nie tracisz, więc wiesz, no to jest dobrze.
Wiem, tylko muszę sobie spawn pointa.
Hełm.
Co? Jak się ustawia? Spawn point.
Sypy, a wynypy, o i nyty.
A, bo razem, dobra, to teraz tu. Ej, ten Prolict i Feather Falling ten, dwa. Zobacz, butki mi się od kogoś wzięły.
No.
Masz dwie strzały. Dobra, to ciśniemy dalej. Tylko ja sobie wypiję potkę speedu.
Po tej rundzie to ja sobie chyba będę miał cały diaksowy armor.
Dobra, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Pal się, zombie, pal się. Burn, zombie, burn. Ja palę wiedźmy. O nie, zaraz oni mnie spalą. Jak smaż na razie żyje. O, złote jabłko. Tylko ja nie mam czasu, żeby zjeść.
O, zgraja. Ja ich tutaj od tyłu tych twoich tutaj cisnę.
O, czapeczka zenchantowana.
Respiracja. Gdybym ją założył, będzie jaśniej trochę. A to tylko pod wodą.
No ile levela?
Ja mam 24.
Ja 19.
Który jeszcze zombie?
Walnąłeś mnie, ale zostało mi pół serduszka, spoko. No to czekaj, ja sobie... Nie bij.
Dobra.
Czekaj, tylko sobie kupię butki.
Ja ziemniaka nie mogę zjeść. O, mam dwie sztabki, lol.
Z pozostałość levela zenchantuję sobie klatę.
A ja wezmę sobie klateczkę może.
Protection i Thorns 1. No.
Diamond Sword, chesta.
No to możemy lecieć.
Tylko poczekaj jeszcze. Ja sobie zenchant.
Za późno!
Jest.
O, ale speed fajny. Speed jest extreme. Uhu.
Kurde, pomóż mi! Nie, palę się.
Okej, gościu. To jest masakra.
Oj. Ja je na razie tutaj cisnę.
Wiedźmy są takie wredne.
Bo to wiedźmy. One są brzydkie.
Hej.
Dobra, pięknie rozwaliliśmy. Ej, jeszcze ktoś żyje tutaj. O, level.
O, fire protection na spodniach.
A ja sobie muszę zenchantować i dam
Jak coś, to ten. To cię bije jeszcze ta.
ich. Wiem.
Ja mam jeszcze slowness przez 5 sekund.
Mogę sobie buty? Diamond boots. Mogę. Okej, mam już cały diakset. Teraz sobie napierśnik zenchantuję na ten magiczny drugi level, ale kto by zauważył? Już na pierwszy. Projekt Prole. Najgorszy możliwy enchant.
Okej. <clears throat> No to jedziemy tą falę i już.
Protection. To jest chyba ostatnia.
No.
O nie, to było.
Koniec. To była ostatnia.
Jej, to tyle.
No to my jesteśmy pierwsi.
Tak, oczywiście. Więc to była mapka Zombie Arena. Arena.
I Shift coś tam, niestety już do końca nie pamiętam jego pełnej nazwy. No i jedynie możemy powiedzieć tyle. Komentujcie i subskrybujcie, dawajcie. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapki w górę. A więc to tyle. <laughs> Pa, pa.
Cześć!